Wyjdźmy na moment z prezbiterium i skierujmy nasze kroki do jednej z trzech kaplic zlokalizowanych za prezbiterium. Zostały one ufundowane przez franciszkanów z Komisariatu Kustodii Ziemi Świętej. Te trzy kaplice to Nazaret, Betlejem i Jerozolima, cząstka ziemi Jezusa w sanktuarium polskiego papieża. Pierwsza z nich to Nazaret, czyli kaplica związana z tajemnicą wcielenia i poczęcia Chrystusa, czyli ze zwiastowaniem pańskim, oraz z dzieciństwem i pierwszym etapem życia naszego Zbawiciela. Została w niej odtworzona replika ołtarza z groty zwiastowania, a pod nim symboliczna gwiazda wskazująca na miejsce, w którym dokonała się tajemnica wcielenia. Żeby lepiej zrozumieć ikonografię tej kaplicy, musimy sięgnąć najpierw do apokryfu o tytule Protoewangelia świętego Jakuba. To księga opisująca dzieciństwo Maryi, jej zaręczyny i całe zawirowania w jej życiu związane ze zwiastowaniem oraz jego konsekwencjami, a następnie narodziny i dzieciństwo Jezusa. Apokryfy wbrew powszechnemu mniemaniu nie są bajkami chrześcijańskimi, ale bardzo często przekazują, jak tradycja rozszerzała opis wydarzeń zawartych w Ewangeliach, które czasem były dość lakoniczne. Wiele świąt chrześcijańskich ma zresztą swoje źródło właśnie w apokryfach. W tej protoewangelii świętego Jakuba czytamy, że Maryja wyszła z dzbanem do studni, aby zaczerpnąć wody. Usłyszała wówczas głos mówiący do niej: Witaj pełna łaski, Pan z tobą, błogosławionaś ty pośród niewiast. Zaczęła rozglądać się wkoło, skąd by ten głos mógł pochodzić. I pełna lęku, drżąca, wróciła do swojego domu i postawiwszy dzban, wróciła do swojego zajęcia, jakim było przędzenie purpury. Wschodnia tradycja chrześcijańska widzi jak gdyby dwie fazy zwiastowania. Pierwsza to ta przy studni. Druga to ta, która rozgrywa się w domu po powrocie od niej, którą opisuje dalszy fragment protoewangelii lub który doskonale znamy z pierwszego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. W kaplicy Nazaretu mozaika przedstawia właśnie to pierwsze zwiastowanie. Maryja niejako łączy się ze studnią, zlewa się z nią, sama stając się studnią. Święci ojcowie Kościoła nazwali Maryję zapieczętowaną fontanną. Chcieli w ten sposób podkreślić, że Maryja, wydając na świat dawcę życia, niejako sama staje się również takim źródłem, taką fontanną. Stąd ojciec Rupnik przedstawił Maryję jako stojącą przy studni, ale równocześnie zlewającą się z nią. Tak, jak to czyni z reguły w scenie, w której Chrystus rozmawia z Samarytanką i mówi o sobie jako źródle wody żywej.
Epitet zapieczętowana fontanna miał z kolei podkreślić jej dziewictwo, wykazując, że życie, które się w niej poczęło, nie pochodzi z zewnątrz, z ingerencji mężczyzny, ale że to Duch Święty wzbudził w niej życie Syna Bożego. Do dziś w Nazarecie tradycja prawosławna związała się z kultem tajemnicy zwiastowania właśnie w miejscu tego źródła, gdzie dziś stoi cerkiew dedykowana Archaniołowi Gabrielowi, a nie jak katolicka tradycja związana z grotą zwiastowania.